Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.
W głosowaniu w Bundestagu rząd Olafa Scholza nie uzyskał wotum zaufania, a więc najprawdopodobniej przyspieszone wybory w przyszłym roku w Niemczech się odbędą. No i co to oznacza dla samych naszych zachodnich sąsiadów i co oznacza to dla Polski? Będę rozmawiał o tym z naszym kolejnym gościem, Antoni Opaliński, kanał Otwarta Konserwa. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
O co poszło? Co było punktem zapalnym, że rząd Olafa Scholza upadł?
To są dwa poziomy, na których można to rozpatrywać. Jeden to jest poziom polityczny, no upadł, bo stracił większość w swojej stracił właściwie większość parlamentarną. Jedna z partii koalicyjnych wyszła z rządu. No, formalnie kanclerz Scholz wyrzucił Christiana Lindnera, czyli ministra finansów i szefa partii liberalnej FDP z rządu, ale tak naprawdę ci liberałowie, którzy mają dość słabe notowania, bardzo się starali, żeby z tego rządu wyjść. Tam był spór między liberałami a zielonymi o to, czy ograniczać podatki, czy tworzyć kolejne fundusze na rzecz zielonej transformacji. A tak naprawdę już po wyborach z jesieni, wyborach regionalnych, landowych we wschodnich Niemczech, na terenach dawnej NRD, było wiadomo, że prawdopodobnie koalicja się rozpadnie, bo po prostu te mniejsze partie uzyskały tam tak słabe wyniki, że było wiadomo, że to doprowadzi do jakiegoś przesilenia na tym gruncie ogólnoniemieckim. Ale no to jest oczywiście ten poziom polityczny, to się zdarza w demokracjach parlamentarnych, że rządy tracą większość, a oprócz tego Niemcy mają chyba taki kryzys strukturalny w ogóle swojej polityki i dotychczasowego modelu gospodarczego i to jest coś, co wiąże się i z zakończeniem tej polityki wzrostu opartej o tanie rosyjskie surowce, o niemiecki przemysł, który zalewał cały świat swoimi wyrobami. Tu chodzi przede wszystkim o kryzys przemysłu motoryzacyjnego, no taki bardzo nawet symboliczny dla Niemiec, kłopoty Volkswagena, który chce zamykać w Niemczech swoje ostatnie fabryki i coraz bardziej, jeszcze bardziej przenosić produkcję poza Niemcy, poza w ogóle Europę. No to jest taki trochę symbol dla kryzysu niemieckiej gospodarki. No i wreszcie dochodzi ten czynnik geopolityczny. Niemiecka polityka musi przygotować się na Donalda Trumpa i wydaje się, że tutaj chadecy twierdzą, że to oni się lepiej dogadają z tą nową, starą Ameryką. Obecny lider chadeków, wieloletni rywal Angeli Merkel, pan Friedrich Merz, człowiek, który pracował w korporacyjnym biznesie, również amerykańskim, jako prawnik, twierdzi, że dogada się z tą transakcyjną polityką Trumpa. Czy się dogada, to nie wiadomo, no ale tak czy inaczej wydaje się, że Niemcy potrzebują po prostu innego, nowego rządu, który będzie miał mocną podstawę i który będzie jakoś musiał odpowiedzieć na to wyzwanie, którym zapewne dla Niemiec będzie ta bardzo ostra, taka też oparta o politykę celną, te ostre działania Donalda Trumpa. No, czyli krótko mówiąc, ten poziom taki polityczny, no, rząd stracił większość, bo partie się przestały dogadywać. No i ten poziom taki bardziej metapolityczny, czyli w ogóle koniec pewnego etapu globalizacji. No to wszystko, co łączymy z zjawiskiem Donalda Trumpa, z kryzysem dotychczasowego modelu kapitalizmu, no to są jakby takie rzeczy, które bardzo mocno dotykają gospodarkę niemiecką, bo to Niemcy najbardziej z tego dotychczasowego modelu korzystały.
Wspomniał pan o tym, że to było od jakiegoś czasu już do przewidzenia, ale od jak dawna? Czy to rzeczywiście tym tąpnięciem konkretnym to był wybór Donalda Trumpa, czy to już wcześniej wisiało w powietrzu, że rząd Olafa Scholza upadnie?
Nie, nie, nie. To wcześniej wisiało w powietrzu. Tak, po pierwsze, ta koalicja od początku była słaba. W Niemczech dość często zdarzają się koalicje dwupartyjne, natomiast koalicja trójpartyjna to jednak było coś nie takiego znowu częstego. Poza tym przy jednak pewnej słabości kanclerza Olaf Scholz to zawsze był taki polityk biurokrata, taki typ trochę księgowego, to nie był typ jakiegoś, on się trochę stylizował na tych wielkich kanclerzy CDU, znaczy wielkich jak wielkich, no ale w każdym razie takich uchodzących za wielkie, charyzmatyczne postacie, jak Helmut Schmidt, jak Willy Brandt. Chciał nawiązywać do tej takiej przeszłości, kiedy SPD była tą taką partią najpotężniejszą rzeczywiście na terenie Niemiec. Natomiast to raczej typ takiego urzędnika księgowego, biurokraty, więc on nigdy nie był bardzo mocnym przywódcą. No i tam cały czas trwała w istocie rywalizacja, także personalna rywalizacja między wicekanclerzem Habeckiem z Zielonych, a ministrem finansów Lindnerem z FDP i to też miało swoje odbicie w bardzo różnych pomysłach programowych, no bo między obniżaniem podatków i próbą powrotu trochę do takiego liberalnego credo, a między tą polityką zielonych, która była nastawiona na jednak bardzo mocne forsowanie i zielonej transformacji, no i też takiej polityki, którą znamy z Unii Europejskiej, czyli wymyślamy kolejne fundusze, zapożyczamy się, żeby prowadzić jakąś politykę. Więc no tutaj była jakby cały czas pewna sprzeczność, ale ostatecznym powodem no chyba było jednak ten taki punkt graniczny, jakim był 24 lutego. To już było wtedy widać, że już jest koniec absolutny tej dotychczasowej niemieckiej polityki. Nie dlatego, że oni bardzo chcieli ją zmieniać, tylko dlatego, że nie mieli innego wyjścia. Kanclerz zapowiedział to Zeitenwende, czyli taką epokową zmianę w ogóle niemieckiej polityki zagranicznej, wojskowej. Jak na razie, jeśli chodzi o politykę wojskową, to więcej tutaj jest gadania niż jakichś realnych efektów, chociaż Niemcy rzeczywiście zaczęły więcej na cele wojskowe wydawać. No poza tym też trochę było tak, że SPD było w takim rozkroku i sam kanclerz Scholz, no bo z jednej strony mowa o wspieraniu Ukrainy, ale z drugiej strony Niemcy nie chciały, cały czas robiły taki krok w tył, jeśli chodzi o te kwestie związane z dostarczaniem uzbrojenia. Tutaj był nacisk ze strony sojuszników, więc w istocie było widać, że ta koalicja po prostu jest rozrywana przez pewne sprzeczności, a też jej kierownictwo nie ma jakiegoś jednolitego pomysłu związanego z polityką zagraniczną. Takim kamieniem, tak jak mówiłem, no tutaj chyba już ostatecznym były te wybory na jesieni zeszłego roku.
Lato i jesień to była Turyngia, Brandenburgia, Saksonia i tam wszędzie, znaczy nie jest tak, że wszędzie te partie koalicyjne odniosły równie słabe wyniki, bo SPD w niektórych z nich ma bardzo mocną pozycję, ale ogromny wzrost notowania Alternatywy dla Niemiec, pojawienie się tej nowej partii na niemieckiej scenie politycznej Sojuszu Sary Wagenknecht, to jest taka mieszanka postkomunizmu, radykalnej lewicowości z elementami takiego silnego nacjonalizmu nacechowanego jednak bardzo mocno prorosyjsko. No to też spowodowało, że jakby było widać, że jest potrzebne jakieś nowe rozstrzygnięcie również na tym gruncie ogólnopaństwowym, federalnym, bo po prostu partie tworzące koalicję bardzo mocno osłabły. Na wschodzie liberałowie i zieloni właściwie w pewnym sensie przestali istnieć. Polityka ta energetyczna, zielona transformacja wśród znacznej części Niemców cieszy się bardzo złą opinią, cieszy się, to chyba nie cieszy się, ale chodzi o to, że jest bardzo krytykowana, więc no mówiąc krótko, te wybory landowe, chociaż wydawałoby się, że niewielka Turyngia to nie jest coś, co powinno zatrząść niemiecką sceną polityczną, no jednak okazało się, że zatrząsło.
Mam jeszcze 2 minuty, więc chciałem zapytać o to, czy kto tak naprawdę po Olafie Scholzu? Co teraz, na co wskazują eksperci, jak to będzie wyglądać?
Czyli jeżeli sondaże są dosyć jednoznaczne i pewnie do 23 lutego, kiedy Niemcy pójdą głosować w przyspieszonych wyborach do Bundestagu, wiele się nie zmieni, no chyba że tutaj nastąpią jakieś niespodziewane wydarzenia. Żyjemy w dziwnych czasach, więc sondaże są dosyć jednoznaczne i wydaje się, że te wybory zostaną wygrane przez chadecką koalicję CDU-CSU, czyli że będziemy mieli częstą dosyć w niemieckiej polityce zmianę, że po kanclerzu socjaldemokracji przychodzi kanclerz z chadecji. Wydaje się, że lider CDU, pan Friedrich Merz, zostanie nowym kanclerzem. Pytanie jest, jak silna będzie ta zwalczana przez niemiecki mainstream alternatywa dla Niemiec, która no raczej do rządu póki co nie ma szans, żeby wejść, chyba żeby, jak mówię, żeby nastąpiły jakieś bardzo niespodziewane wrażenia, no, a zdarzenia, natomiast no, która będzie na pewno bardzo silną opozycją w tej chwili. Ona jest na drugim miejscu, jeśli chodzi o notowania. CDU ma, zdaje się, 33%, AfD oficjalnie 18%, tylko że oni bardzo często są w tych sondażach są zaniżani, to znamy nie tylko z Niemiec tego typu efekty sondażowe, więc będzie kanclerz chadecki. Pytanie, w kim z koalicji? Czy będzie taki stary pomysł niemieckiego establishmentu na czasy kryzysowe, czyli tak zwana wielka koalicja, czyli HDC z SPD się, mimo że się będą kłócić, to w końcu się dogadają, czy też będzie jakaś większa tutaj kombinacja też z udziałem tych mniejszych partii. Nie wiadomo, kto jeszcze wejdzie do tego Bundestagu, bo liberałowie bardzo mają słabe notowania, Zieloni pewnie wejdą, ale będą osłabieni. Nie wiadomo, czy wejdzie ta nowa partia Sary Wagenknecht, więc wiadomo, że raczej będzie kanclerz z CDU, ale nie do końca wiadomo, jakie będzie jego zaplecze.
Będziemy z pewnością przyglądać się temu, co się dzieje za naszą zachodnią granicą. Tymczasem bardzo dziękuję i życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Antoni Opaliński, kanał Otwarta Konserwa był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.